Dzień dobry, ja nazywam się Iwona Durlik i zapraszam na kolejne spotkanie, w którym będzie bardzo kolorowo i dowiemy się, co wspólnego ma japoński samuraj z takimi oto kolorowymi bransoletkami. Na początek jednak przenieśmy się do Japonii, bo to tutaj właśnie powstała technika kumihimo. Jego historia nie jest do końca znana, jednak wiemy, co oznacza wyraz kumihimo. Oznacza on zebrane nici. Dawniej, jak i teraz, w Japonii w technice kumihimo panie wyplatają sznurki na tradycyjnych krosienkach zwanych marudai. Obecnie takie krosna zastępowane są bardziej wygodną wersją, czyli dyskiem zwanym również dyskiem kumihimo. Jest on zrobiony z grubej pianki i posiada 32 nacięcia. Dyski kumihimo są w różnych kształtach i wielkościach. Wielkości może nie mają tutaj takiego dużego znaczenia, jednak kształty tak. Na kwadratowych dyskach możemy wyplatać płaskie bransoletki, czyli takie jak wstążki. Na okrągłych zbliżone bardziej do sznurka, czyli o średnicy koła. Teraz odpowiem na naszą zagadkę, co wspólnego mają bransoletki kumihimo i japońscy samurajowie. Otóż dawno, dawno temu zbroje japońskich samurajów wiązane były właśnie przy pomocy sznurków wyplatanych w technice kumihimo. Podobnie mocno wiązane były również zbroje ich koni. Dlatego japoński samuraj od dzisiaj powinien kojarzyć nam się ze sznurkiem wyplatanym w technice kumihimo. A teraz zapraszam na naszą lekcję. Co będzie potrzebne do wyplatania naszych bransoletek? Dysk kumihimo, tutaj pokazuję kilka przykładów. Są okrągłe, kwadratowe, o których już wcześniej wspominałam. My będziemy wykorzystywać dyski okrągłe. Każda bransoletka jest wykonywana na jednym dysku.
Użyjemy jeszcze nożyczek i linijki albo miarki krawieckiej, dzięki czemu odmierzymy odpowiednią ilość nici. Ja w naszej bransoletce użyję włóczki bawełnianej, dobrałam ją w odpowiednich kontrastowych kolorach. Dzięki temu zobaczymy, jaki wychodzi nam wzór. Tutaj pokazuję kilka przykładów bransoletek kumihimo. Niektóre są bardziej, niektóre mniej skomplikowane. My nauczymy się techniki, która pozwoli nam wykonać każdy z tych wzorów. Te bardziej skomplikowane bransoletki wykonywane są na większej ilości sznurka. Jednak sposób wyplatania się nie zmienia. To, czego nauczymy się dzisiaj, możemy wykorzystać do zrobienia później tego rodzaju bransoletek. Rozpoczynamy naszą pracę. Odmierzamy około 100 cm włóczki w jednym kolorze. U nas będzie to na początek kolor różowy. Później odmierzamy taki sam odcinek tej samej włóczki. Mamy dzięki temu dwa sznureczki. Czynność tę powtarzamy przy drugim ciemniejszym sznureczku. Mamy teraz dwa różowe sznureczki i dwa niebieskie. Odmierzamy równo połowę, składamy sznurki na pół i zawiązujemy supełek, pozostawiając dodatkowo pętelkę. Teraz umieszczamy nasze sznureczki na dysku kumihimo. Nasz supełek wędruje do tyłu, a my napinamy nasze sznurki. Dwa niebieskie po lewej, dwa niebieskie będą po prawej też. Dwa różowe do góry, tu uzupełniamy niebieskim i dwa różowe na dół.
Musimy sprawdzić, czy wszystkie nitki są tak samo naprężone. Jest to ważne przy wykonaniu naszej bransoletki. Teraz uczymy się naszego ważnego, podstawowego splotu. Górną prawą nitkę przekładamy do dołu, nie krzyżując jej z innymi nitkami, a dolną do góry, wykonując to w podobny sposób. Teraz obieramy sobie stronę, w którą zawsze będziemy skręcać dysk. Górną do dołu, a dolną nitkę do góry. I obracamy dyskiem. Czynność powtarzamy. Z góry na dół i z dołu do góry. W ten sposób robimy całą bransoletkę. Nasza bransoletka jest prawie gotowa. Sprawdzamy jeszcze, czy ma odpowiednią długość. Jeżeli wszystko się zgadza, możemy zacząć odpinać nitki z dysku. Teraz dzielimy je na dwie grupy, w której znajduje się dwie nitki różowe i dwie nitki niebieskie. Na tych nitkach wykonujemy warkoczyk. Dwie różowe są nitkami bocznymi, a w środku zostawiamy dwie niebieskie nitki. Zaplatamy warkoczyk. Po wykonaniu warkoczyków na każdym na końcu wiążemy supełek. Przekładamy je przez pętelkę, którą pozostawiliśmy wcześniej przy tworzeniu początkowej fazy naszej bransoletki. Teraz sprawdzamy, czy wszystko się zgadza i już mamy gotową bransoletkę.